Rafał Król, EXPEDITIONS.PL. Dzisiaj niezwykłe buty od włoskiej manufaktury Crispi. Buty nazywają się Rainier Evo Gore-Tex. Co jest w tych butach zachwycające? Jest w nich kilka takich rzeczy, które naprawdę robią na mnie ogromne wrażenie. Przede wszystkim sznurowanie. Jeżeli przyjrzymy się sznurowaniu, to cały but, jak zobaczycie, jest pęknięty. Jest takie pęknięcie i zobaczcie, sznurowanie nie idzie prosto na linii góra-dół, ono idzie asymetrycznie. Jest to taka szczelina, która rozchodzi nam się tak, że po zewnętrznej stronie, po zewnętrznej kostce ucieka na bok, a tu mamy taką linię prostą. Co ciekawe, to pęknięcie jest od początku, w zasadzie od nasady wielkiego palca mamy już bardzo precyzyjne sznurowanie i możemy ten but zebrać, możemy stopę unieruchomić. Im wyżej idziemy, tym mamy tak, mamy trzy pary przelotek płaskich, które domykają but, a potem mamy, jak zobaczycie, mamy takie przelotki na wierzchu. Trzy, takie trochę można by powiedzieć, że łożyskowe, ale to jest taki prześlizg tego sznurowadła tutaj. I wyżej mamy parę haczyków. I teraz co się dzieje dalej? Normalnie w butach trekkingowych mielibyśmy tutaj taki cofnięty do tyłu haczyk, ale tutaj tego haczyka nie ma. Tutaj jest pomyślane zupełnie inaczej, jest po prostu nylonowa przelotka. Dlaczego ona jest nylonowa? Dlaczego nie jest to zwykły, mocny haczyk? Dlatego, że to nie są typowo trekkingowe buty. To są buty do technicznego chodzenia po górach, na trudne szlaki skalne, na Tatry, Orle Perci, na Via Ferraty, na Alpy, Dolomity, góry wyższe i góry lodowcowe. W związku z tym te buty nie potrzebują tutaj haka, bo ten hak stabilizowałby nogę przy zwykłym trekkingu, ale również ten hak by sprawiał, że moglibyśmy sobie tym hakiem zahaczyć o sąsiedni but, o sznurowadło i się przewrócić. Tutaj mamy po prostu zrobioną przelotkę nylonową i wyżej dwa haczyki, żeby żeby sobie ten but szybko dowiązać u góry. Mamy pętelkę na języku, żeby go wyciągnąć do góry, mamy pętlę z tyłu, żeby złapać. Tak ten but wygląda z zewnętrznej strony. Z wewnętrznej wygląda dosyć, dosyć podobnie. Zwróćcie uwagę, niesamowity jest otok dookoła całego buta. Możemy tutaj przywalić z czuba w skałę, możemy kopać w śniegu, tu się nic nie uszkodzi. Z tyłu wyżej ta guma jest podniesiona i mamy piętę przystosowaną do wpięcia raka półautomatycznego. Jest to zrobione bardzo solidnie, bardzo mocno i ten but jest tutaj bardzo, bardzo sztywny. Trzeba to powiedzieć, to nie jest miękki but. Tu jest twarda guma, to nie jest amortyzacja. Tutaj jak depniemy, to czujemy skałę, czujemy, gdzie żeśmy tą stopę postawili. To nie jest but na długie trasy trekkingowe, ponieważ ta twarda amortyzacja da nam bardzo w kość, ale to jest but na trudne szlaki. Do wspinaczki, do raków, na najtrudniejsze szlaki ten but będzie idealny. Co nam jeszcze daje to asymetryczne sznurowanie? No to, że możemy sobie dostosować dowolne sznurowanie tak, jak nam pasuje, do kształtu naszej stopy. Ale jest w tych Rainierach Evo jeszcze coś, co bardzo zachwyca. Zobaczcie sobie na sam profil buta. Ten but nie jest półokrągły. On jest anatomiczny. Tu się mieści nasz największy palec, tu spadają pozostałe. Mamy piękną, asymetryczną, włoską robotę. To jest naprawdę ogrom pracy inżynieryjnej i szewskiej, żeby coś takiego zrobić. Stopa w tym bucie układa się znakomicie, dzięki czemu mamy idealne i bardzo precyzyjne oparcie tego buta na małych występach skalnych. Mamy tutaj po prostu kontrolę. Ten but jest bardzo sztywny i jego właściwie nie sposób zgiąć. Sztywny but bez amortyzacji do wpięcia raków półautomatycznych z bardzo precyzyjnym sznurowaniem. Góra cholewki, tu jest, zobaczcie, tu jest miękko. Jak go zgniatam, tutaj też jest miękko, ale zobaczcie, podeszwa po prostu nie da rady. Naprawdę nie da rady tego zgiąć. To jest ogromne wsparcie na trudnych trasach do wspinaczki. Co jeszcze? Cały but jest syntetyczny w kolorze Acid Green. No i faktycznie on taki kwasowy dosyć jest. Jeżeli go sobie rozsznuruję, To widać, że zobaczcie, język jest wszyty dosyć wysoko. Dotąd nam się woda, błoto, mokry śnieg nam nie wpadnie. Wyciągamy wkładkę. Wkładka jest fajna, mięsista, wyprofilowana, naprawdę jest niezła. Natomiast w środku mamy Gore-Tex. Gore-Tex, ale Gore-Tex jest zrobiony, uwaga, słuchajcie, zobaczcie, tam nie ma na dole plastiku. Tutaj Gore-Tex jest dookoła całej stopy. Tutaj mamy Gore-Tex dookoła buta i z każdej strony. To jest drogi zabieg, to się trudno robi, ale to daje większy komfort. Cała wyściełana dookoła skarpeta i w to wkładamy wkładkę. Rainier Evo, jak chyba wszystkie buty od Crispi, jest wykonany we Włoszech. To jest po prostu włoska robota. Waga tego buta to zaledwie 750 gramów w rozmiarze 44, czyli 9,5, czyli wkładka o długości 285 mm. Jeżeli szukacie buta całorocznego, zdarza Wam się jeździć w Tatry zimą, jeżeli zdarza Wam się jeździć na Via Ferraty, jeżeli macie aspiracje takie alpejskie, dolomitowe, jeżeli nie człapiecie po górach, tylko się wspinacie albo lubicie trudne, eksponowane szlaki, jeżeli zależy Wam na tym, żeby mieć but, który daje Wam absolutne bezpieczeństwo, poczucie kontroli tego, że stawiacie stopę nawet na małych wyłomach skalnych dokładnie tak, jak chcecie, to polecam Wam te buty. One są naprawdę bardzo bezpieczne i bardzo dobrze zrobione. Włoska robota od marki Crispi, firma, która działa od 1975 roku i w końcu mamy w Polsce porządną dystrybucję. Crispi, Rainier Evo Gore-Tex. But w góry trudne i wysokie. Serdecznie Wam polecam ten model. Rafał Król.